Ale nagrywamy.
Jadą świry.
O kurwa.
Jadą świry.
Czekaj.
To jest?
Co?
Med do domu.
Gdzie się tak zajebałeś?
No.
Co?
Gdzie się tak kupiłeś?
No.
Nie wiem.
Nie.
Nie wiesz? A piłeś coś w ogóle?
Nie wiem. Ktoś narkotyko dał mi. Nie wiem.
Dobrze?
No.
No.
<laughs> No.
Dobra, cicho. Cicho bądź.
To już kaca masz jak ci za głośno.
No.
To już na kacu.
Czemu?
No jak za głośno. Łeb pęka.
Dawaj, dawaj, wstawaj.
No.
Co?
No wstawaj.
Co, no jak co, no wstawaj, wstawaj.
Na rowerze musisz pojeździć. <laughs>
Ten? Chcesz rower?
Cicho bądź, no.
Ale to trzeba już wózkiem iść na ocean.
No.
O kurwa.
No, podnoś.
No. <laughs>
Już od tego. No.
Co?
No daleko nie ma.
No.
Do domu. Nie masz daleko.
No.
No.
Do domu.
<laughs>
Już znikam.
Co?
Ale to jeszcze trzeba ulicę przejść, a tam samochody jeżdżą.
Co jeszcze jest?
Tam ten, tramwaj czeka.
No. <laughs>
Tak trzeba.
Chujowo, nie? Wiatry wieją.
Halne.
No.
Ale...
Dobra, cicho bądź. W butach gumowych chodź. No, wiesz.
Co w gumowych butach?
Co ci buty gumowe dają?
Co ci gumowe buty dają, jak ty kurwa mokry cały jesteś.
<laughs> W kałuży całej jesteś, kurwa.
Tam jest większa.
No. Możemy ci pomóc. <laughs>
Dobra, cicho bądź.
Kajak może chcesz.
Co, koniec?
Co?
O chuja?
Już?
A nie.
2:38.
No.
Józek, pożegnaj się.
O Boże.
Jorzin z Bazin.
<laughs>
Od nowa?
Chłopaki, zostawcie mnie, nie
Mhm.
Dawaj, wstawaj, Józef.
tego. Wstawaj, tego.
O właśnie.
Wstawaj no.
Tak, podnoś się, no.
Małymi krokami.
No.
Ciup, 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 ciup.
Już bliżej niż dalej.
Elegancko. No.
No.
I dojdziesz do domu.
Pa, widzisz? On jest całkiem trzeźwy.
Dojdziesz do domu?
Co? O Boże.
Zimno, nie? Mokro, woda.
Co mnie, a co mnie zrobili od, no.
<laughs> Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem?
Co mnie zrobili, co nie jesteś. No.
Za dużo alkoholu.
Dobra, wstajemy.
Dobra, wstajemy.
Zaraz tylko 45 sekund będę.
Mhm.
Dawaj, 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 dawaj.
O, elegancko.
O, no i gitara.
Patrz, kurwa.
No.
O ja!
O ja.
O ja!
Dał się, no.
Kurwa, za mokro masz ten, jedną stronę, wiesz co? Gdzie przenosi na bok trochę.
Przeciążenie.
O chłopie, no.
O kurwa.
On będzie śmiać się, no.
Józek, pomachaj. Idziemy, co?
O Boże.
Dobra, dawaj, zwijamy, chuj.
No. Dobra.